Mam na imię Ewa z Niemiec i nasz, taki można powiedzieć, nasz cud to stał się, kiedy mój mąż po dwunastu godzinach nocnej zmiany przyszedł do domu. On pracuje na, na Orionie, można powiedzieć tak po polsku, bo w Niemczech to jest Intensivkrankenpflege, nie? I y, y, wykąpał się normalnie i źle się poczuł, jakoś poszedł do lekarza i, i u lekarza stracił przytomność, also przestał, przestał, przestał mówić, szybko karetka, yy, wzięli go do kliniki, yy, zrobili, zrobili yy, yy, badanie yy, od razu yy, pod, pod tym M R T i okazało się, że do, dostał zakrzepicę y, po lewej stronie mózgu. Y, Zablokowane tam były y, żyły. Y, Oczywiście wcześniej miał dwie szczepionki, bo jako medycyna musi, jako pracuje w szpitalu, musiał się zaszczepić. I no, zaczęło teraz się ratowanie, tak, operacja. Ja później go odwiedziłam, bo był krótko w, w śpiączce, w tej, w tej komie. I zaczęłam, no pojechałam pierwszy raz go wtedy odwiedzić, jak już wrócił z tej intensywnej, w tym Orionie i po prostu no płacz. Ja Gracjanie wysłałam krótko film. On nie poznawał nikogo, nie poznawał nawet swoich najbliższych, imiona pozapominał. Także strasznie się załamałam i szybko wzięłam z Gracjaną kontakt i po prostu na bazę. Okazało się na, na bazie, że miał kompletnie, musiał mieć kompletnie cały organizm oczyszczony od głowy, po nerki, po płuca, układ krwionośny. Wszystko było tymi kolcami, można powiedzieć, tymi skrzepami oblepione. I Yy, nagrywane to było yy, szybko przez, przez komórkę. Na drugi dzień yy, pojechałam do niego do szpitala i po prostu szok, nie? Bo yy, siedzi na łóżku, tak półsiedząco, nie? Siedzi na łóżku, popodpinany tymi y, y, całymi y, aparatami, bo jeszcze miał y, wprowadzoną w żyłę w głowie tam trzy dni tą parasolkę, co zbierała cały czas te skrzepy. I siedział i płakał i mówił, że y, Bóg y, wie, co robi. Bóg, Bóg, y, Ojciec y, najlepiej wie, y, co ma y, być, że, że, go, że na niego jeszcze nie przyszedł czas i tak w kółko płakał i to w kółko powtarzał to samo. I ja myślałam, że y, y, to on jakby to live, te oczyszczanie przeżył, nie? Bo faktycznie tam później go y, zeszło, zeszło na niego boskie światło i, i po prostu dostał tą ochronę i dostał informację. I on w tym szpitalu zachowywał się faktycznie, jakby wszystko widział, co się działo. I po dziesięciu dniach wypuścili go. Nie miał ani sparaliżowanych nóg, ani sparaliżowanych rąk. Problemy ma trochę z mową, ale po tych dwóch miesiącach w rehabilitacji był w klinice na R E A jeszcze i y, dzisiaj y, czuje się dobrze. Y, po prostu jeszcze jest tam na chorobowym, robi tam, y, uczy się jeszcze dokładnie tych słów wymawiać, ale, ale wszystko odeszło jak ręką. Y, to, to jest y, naprawdę cud. I to nie jest jakieś wymyślone, czy jakieś tam sobie um, ubzdurane, bo to naprawdę dzieje się wszystko. Na drugi dzień, kiedy pojechałam do niego do szpitala, y, to zobaczyłam naprawdę cud. Tam na bazie, y, y, po tym oczyszczeniu, y, po prostu lekarze byli w szoku, Y, ja byłam w szoku, bo on po prostu był całkiem, całkiem innym człowiekiem. On, on tak na pół siedząco siedział i, i mu ta, te pierwsze już, te pierwsze objawy po tym, po tym um, oczyszczeniu było, było widać. Wszystko naprawdę jakby ręką odjął, się zmieniło. On zaczął, on zaczął już um, y, słowa pierwsze wymawiać. Jak mnie zobaczył, to powiedział: o, Schatz, już mnie poznał. Także z godziny na godziny było widać poprawę. I dlatego y, jesteśmy bardzo wdzięczni y, y, Rafaelowi i, i całemu do, światu duchowemu, że taką pomoc możemy teraz dostać. Że są takie czasy, że ym, mamy opiekę, mamy naprawdę opiekę. I to, co się stało przez następny dzień, gdzieś, przez następne dziesięć dni, to, to była tylko poprawa i poprawa i poprawa. I, i po, można powiedzieć, po udarze mózgu i po tej, po tej zakrzepicy tego mózgu, co on miał, w takim ciężkim, bardzo ciężkim stanie był, on po dziesięciu dniach na swoich nogach opuścił szpital. I on, <laughs> on nawet tam był nazwany na tym oddziale y, cudem, cudem miesiąca, bo to naprawdę y, <laughs> jeszcze w życiu tego nie widzieli, żeby był w tak ciężkim stanie. I on już, on już, prać, on już y, prawą rękę, jak opowiadał, że on już czucia nie miał, jak już y, w tej karetce go wieźli, to on już, on czuł, że już ręki prawej nie czuje, ta ręka mu tak spadała. Już ta cała prawa strona zaczęła mu po prostu odchodzić. I, i to wszystko minęło, wszystko, wszystko odeszło po tym oczyszczeniu na bazie z Rafaelem. Dlatego naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni Gracjanie, światu duchowemu i, i Simone, że taką dużą pomoc, że tyle pomocy mamy, że tyle, że tyle um, dla nas robi, y, że naprawdę to, to wdzięczność to jest małe słowo, bo naprawdę To, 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 to ja to naprawdę nie, mi brakuje aż nawet słów, bo to, co człowiek chce powiedzieć, tą, tą wdzięczność, tą, tą, tą miłość dla Ojca, dla tej całej bazy, dla Rafaela, że dla nas, dla ludzkości ym, taka pomoc jest i, i, i tyle, i tyle możemy, jak poprosimy, naprawdę tyle możemy dostać dobrego. Ym, ym, na, naprawdę y, ja, ja nawet nie mam tam żadnej możliwości, nigdy, tej, tej nawet pięć minut nawet nie miałam wątpliwości, że, że, że to, że to nie działa, że to, że to, że to, że to jest jakaś tam bajka czy coś. Nie, ja po pierwszym oczyszczeniu, jak się pierwszy raz u Gracjany już oczyszczaliśmy, to y, wszystkie, wszystkie moje boleści, kolana i, i wszystko, wszystko dokładnie tak, co mnie bolało, co przeszkadzało, wszystko było usunięte, te zmiany i, i to po prostu funkcjonuje i, i trzeba tylko naprawdę Ojcu i całemu, całemu światowi duchowemu tysiąc, tysięczne, tysięczne, tysięczne dzięki i, i, i wdzięczność i, i, i tylko co człowiek ma w sercu, naprawdę co najlepszego życzyć, bo jest naprawdę cud, cud, cud. Nasz cały wszechświat jest cud. Nasz Ojciec y, robi cuda, robił i robi i my to wszyscy widzimy i ci, co mają oczy, to widzą, ci, co mają uszy, to słyszą. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnych hipnozach. Oglądam i będę oglądać i słucham. Bardzo, bardzo zainteresowana Gracjany i to jest naprawdę cudowna osoba. U nas w rodzinie to nie był tylko pierwszy cud, bo pięć lat temu mój wnuciu, wnusiu, jak się urodził, po dwóch, trzech tygodniach dostał neurodermitis. To jest chyba po polsku łuszczyca. I ym, Na całym ciele, rączki, buzia, ręce, nogi, brzuch, wszystko było w takich strupach. To, to przyklejało się, sączyło się, przyklejało się do ciuszków. On bardzo cierpiał. Jednym tylko jedynym wyjściem to był kortyzon, który za bardzo też nie pomagał, bo po, po, po paru dniach niby się zaczął goić, a później za, jak już nie, nie używało się tej maści, to znowu zaczęła, zaczęła skóra pękać, zaczęło, zaczęła woda lecieć i, i, i krwawić. I, i myśmy byli wtedy u Gracjany na, y, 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 na tym urlopie tydzień czasu. Myśmy mieli hipnozę, masaży w tym y, Harmonii Centrum i poprosiłam y, ją o oczyszczenie mojego wnuczka. I y, też miał bardzo dużo tych właśnie chipów. Jako maleństwo to wszystko to pływało i to było wszystko pousuwane i miał y, przy pępowinie, y, to zdarzy, zdarzało się, y, powiedział Rafael, przy, przy porodzie y, jakiś y, robal tam w las i to właśnie przez to miał te, te y, zmieniał właśnie mu tą genetyczną całą y, skórę genetycznie. I pojechaliśmy później po tygodniu do domu i y, przysyłałam y, Gracjanie po tym oczyszczeniu zdjęcia, co z tym maleństwem się robi. I co tydzień, zawsze w sobotę robiłam zdjęcia i wysyłałam, żeby pokazać. Tak, tak, tak byłam zdziwiona, bo ja wierzyłam, że to wszystko będzie dobrze, że, że, że po tym oczyszczeniu wszystko się już y, y, zagoi i, i, i tak bardzo wierzyłam, bo to ta właśnie ta wiara też w świat duchowy, w Rafaela, tą prośbę o pomoc, że, że ta pomoc przyjdzie. I faktycznie po pierwszym tygodniu wysłałam zdjęcia, to zaczęło wszystko wysychać pomału, schnąć. Na drugi tydzień te strupy takie już zaczęły się, się robić, takie, takie jasne. Po trzecim tygodniu zaczęły odpadać, a po czwartym tygodniu wysłałam, to tylko były takie lekkie, była zdrowa skórka i tylko takie lekkie różowe y, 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 placki tam, gdzie były te, te strupy.
takie te znamiona po tych strupach. I do dzisiaj, mój wnusio ma pięć lat, w październiku skończył pięć lat i zdrowy chłopiec, piękną ma skórę, ani jednego nawet śladu po takich, po takich tych strupach, po takich ranach, żadnych zroś, zrośli, tych, tych zrośniętej tej skóry, nic, po prostu ciałko piękne, jak gdyby się nigdy nic nie stało. Piękny, piękny, zdrowy chłopczyk. I że to aż tak szybko zadziałało, że po miesiącu, w sumie po miesiącu dziecko było kompletnie zdrowe, bez żadnych strupów do dziś. I to są, to są naprawdę y, y, przykłady y, na ludziach żyjących, którzy, którzy wyzdrowieli, którzy y, nagle pozbyli się absolutnie choroby. To y, y, co, co trzeba jeszcze więcej, można powiedzieć, jak trzeba <laughs> więcej jeszcze udowodnić, że, że na, na, jak nie na żywym człowieku, na, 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 jak z, nagle z takich chorób i z takich, z takich ciężkich chorób wyzdrowieją. To są cuda.